To, co chciałem Wam pokazać, przypomnieć, skutki po stronie pracownika. Polski Ład wprowadził takie pojęcie jak sygnalista. Co to oznacza? Pracownik zatrudniony na czarno lub otrzymujący część wynagrodzenia pod stołem będzie miał zapewnione pod względem podatkowym całkowite bezpieczeństwo. Czyli przed 1 stycznia 2022, jeżeli pracownik dostawał pieniądze pod stołem i w którymś momencie się przyznał do tego, albo wyszło to przy kontroli, no to konsekwencje podatkowe ponosił również pracownik, czyli pracodawca i pracownik. Natomiast po 1 stycznia 2022, czyli w momencie wprowadzenia Polskiego Ładu, jeżeli w firmie pojawi się kontrola PIP, Państwowej Inspekcji Pracy, lub gdy pracownik sam złoży pozew o ustalenie istnienia stosunku pracy, bądź jakieś właśnie wynagrodzenie zgłosi, że dostaje pod stołem, to uwaga, nie będzie musiał zapłacić zaległego podatku z odsetkami, nie będzie odpowiadał karnie za niezapłacenie podatku, zaległe składki zapłaci za niego pracodawca. Taki jest skutek po stronie pracownika, czyli żaden. Natomiast po stronie pracodawcy konsekwencje są następujące. Konsekwencje tego zatrudnienia na czarno. Odpowiedzialność będzie ponosił pracodawca za wszystkie zobowiązania publicznoprawne swojego kierowcy, swojego pracownika. Czyli będzie odpowiadał karno-skarbowo za nieodprowadzenie zaliczek, będzie odpowiadał za zobowiązania podatkowe oraz składkowe pracownika, zapłaci dodatkowy podatek od przychodów równych minimalnemu wynagrodzeniu, czyli jeszcze będzie domiar zrobiony, nie będzie mógł poniesionych z tego tytułu wydatków zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów. No i teraz wyobraźcie sobie sytuację, że przychodzi na skargę kierowca, który mówi, że przez ostatnie 5 lat dostawał pod stołem i zostanie to w jakiś sposób udowodnione. I teraz policzcie sobie te koszty, czyli koszty te domiarowe, zapłacenie ZUS-ów, zapłacenie podatków, czyli po stronie pracownika, po stronie pracodawcy, składki. Mało tego, nie będzie można sobie tego wliczyć do kosztów uzyskania przychodów w działalności gospodarczej. Czyli praktycznie, jeżeli by faktycznie poszło kilku kierowców czy kilkunastu kierowców na takie skargi na swoich pracodawców, to według mnie mogłoby to oznaczać po prostu plajtę takiego biznesu transportowego, bo finansowo będzie to ciężko, ciężko dźwignąć. No i oczywiście, jeżeli chodzi o te konsekwencje karno-skarbowe, to doskonale wiecie o tym, a jeżeli nie, no to ja wam to powiem, bo znam takich przedsiębiorców, którym praktycznie z dnia na dzień zajmowano konta bankowe, czyli jakiekolwiek zaległości VAT-owskie, podatkowe czy z ZUS-em związane. Bardzo szybko w tej chwili organy działają i zajęcie konta to jest tak naprawdę jeden klik dla urzędnika. Zajmują wam konto bankowe i praktycznie macie odcięte konto bankowe od waszej działalności gospodarczej.